Na bardzo krótko, na 11 odcinek z GNS Info przedstawię Wam kilka nowości, które będą w marcu, w kwietniu, w maju i tak dalej 2024 roku znamienite, ponieważ kilka rzeczy się zmieni. Mianowicie widzieliście pewnie co niektórzy posta, którego wrzuciłem kilka dni temu, że zamroziłem totalnie serię z Duke Nukem Manhattan Project i raczej nie będę jej wznawiał, bo uznałem później, że czwarty i piąty poziom, zwłaszcza szósty dalej, on jest strasznie męczący i w ogóle sama gra tak jakby jest, powiedzmy, fajną odskocznią od takiej serii strzelanek, ale jakoś tak, kurczę, późniejsze te etapy, no jakoś tak, nie wiem, tej frajdy jakoś nie sprawiają, nie są jakoś takie interesujące nadto, wszędzie podobne lokacje i uznałem, że nie ma sensu tego pokazywać. Jeżeli byście chcieli ewentualnie co niektórzy zobaczyć <laughs> z tej gry, jak dokładnie ona wygląda, tak krok po kroku, raczej wątpię, bo zainteresowanie tą grą było nieduże. Uważam, że źle zrobiłem, robiąc drugi i trzeci materiał, powinien być pierwszy materiał zrobiony i na tym koniec. Ja w ogóle tak pierwotnie chciałem zrobić, tylko wiecie, człowiek ma tak, że jak już nagrywa latami podobne rzeczy typu właśnie zagrajmy wy, jakieś poradniki, czy tam jakieś inne rzeczy, to on tak jest przekonany, że pierwszy materiał, jaki się zrobi, to powiedzmy, no dobra, no nawet w miarę się przyjął, no to zrobimy drugi z tego samego, z kolejnego poziomu. No tylko że to tak nie zawsze działa, bo nawet to i tak już parę lat temu się wyjaśniło, nawet z jednym człowiekiem, z którym miałem tam dyskusję. To nie była jakaś tam, że się, tam, nie wiem, człowiek wyzywał i tak dalej, że pierwsze odcinki zawsze się oglądają, a raczej pierwszy odcinek, a to tylko dlatego, żeby inni sobie zobaczyli, widzowie, czy dana gra im się spodoba. Czy w ogóle dany kontekst, powiedzmy, czegoś, co jest właśnie związane z tą grą, im przypadnie do gustu, będzie ona ciekawa i będą chcieli więcej tego. Więc na tej zasadzie jakby nie będzie tego Duke Nukem Manhattan Project więcej, chyba że wy będziecie chcieli, to wtedy inna rzecz. Z drugich rzeczy, takich już pozostałych, takich mniej powiedzmy ważnych, ale powiedzmy, że w pewien sposób jakoś tak one będą widoczne, no to parę rzeczy do mnie przyjdzie za jakiś czas. Będzie niedługo kolejna jakaś tam prezentacja z paru gier, to na pewno. Już będę szykował niedługo scenariusz do kolejnego odcinka z nowszych gier na starszą konsolę, trzeba tą serię trochę rozbuchać. Ponadto jeszcze nagram z prywaty ostatni odcinek szkolny, tak zwany 2014 i 15. To już będzie w zasadzie końcówka, już nie chciałem, wiecie co, oddzielać 2014 i 15, dlatego że tam już był bardzo niedługi okres czasu. Tam będzie podsumowanie w zasadzie całego tego mojego wywodu na temat pewnych zdarzeń w szkole i tak poza tym już, wiecie, ja już Kończyłem i tak, i tak tą opowieść, więc tu już można oczywiście te 2 lata dodać do jednego, ale zrobię taki wyjątek, że nie nagram wyjątkowo z czasu wolnego 2014 i 15, a to tylko dlatego, że już akurat wtedy regularnie nagrywałem filmy i już możecie tam co nieco z takiego archiwum sprzed 10 lat możecie zobaczyć mniej więcej, jak to wyglądało. A że się pozmieniało przez ten czas, no to wiadomo, że nie ma co za bardzo porównywać, nie? Z takich różnych dziwnych rzeczy. Poza tym w ogóle jeszcze to będę planował jeszcze tak troszeczkę wrócić do formy prywat, do takich na temat związanych z grami, z takimi moimi przemyśleniami co do tego hobby. Będzie kilka takich zagadnień, które będę chciał zrobić. Nie wiem, czy nie wznowię jeszcze poradnika kolekcjonera gier, takiego luźnego bardzo. Ja w ogóle nagrywam na spontanie, więc wiadomo, że te filmy są takie jakby mniej zorganizowane, ale jednak częściowo się do tego przykładam. Częściowo, jak to zabrzmiało. Bardzo dziwnie z mojej strony i w sumie nie wiem, co tam jeszcze można było dodać z takich rzeczy, które na pewno będą się działy. No to co zwykle, nie? Czyli rozpakowania gier, testy na pewno na luzie, tak żeby zainteresować, żeby troszeczkę tak rozruszać ten internet w pewien sposób, żeby ludzie zaczynali się interesować się zupełnie innymi rzeczami niż wszyscy, bo to co wszyscy, to wiadomo, nie jest to zbytnio rajcujące, jak każdy się interesuje dokładnie tym samym, tą samą grą i tak dalej. Co jeszcze? To wszystko chyba mi się wydaje, bo z takich rzeczy typowych, że wiadomo, Yakuzę na PS2 będę musiał dokończyć, no bo jak już mam tam 22 odcinek na YouTubie, to tym bardziej trzeba będzie to dokończyć, bo już niewiele zostało. Z takich rzeczy, no to już będziecie na bieżąco przynajmniej informowani. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie, trzymajcie się i widzimy się w kolejnym filmie, no bo będę miał coś dla Was ciekawego tutaj za chwilę do odpakowania.